Witajcie, ja jestem Mati, a dziś porozmawiamy sobie o szacunku. A raczej braku szacunku do siebie. Zaczynamy. Norbi dał koncert, wiecie? To on jeszcze gra? On jeszcze... Ten? No żyje, no gra i do tego jeszcze ludzie go słuchają. 10, 9, 8, 7. Hej Mati, do czego odliczasz? Nie do czego, a co? No to co liczysz, Mati? Ludzi na koncercie Norbiego.
No i zapraszamy serdecznie, zapraszamy, zapraszamy do nas, zapraszamy. Nie ma problemu. Czego oczekują od ciebie, kiedy tak się zachowują?
I bardzo przykro się to ogląda i bardzo mocno chciałbym powiedzieć wam, że jest to próba zespołu, soundcheck, ale kurde nie mogę. No ale czemu wam w ogóle Norbiego pokazuję na odcinku? A dlatego, że o tym nagraniu jest ostatnio bardzo głośno, natomiast bardzo cicho jest o zachowaniu PZ-a, który wraz z Onarem, czyli Płomień 8.1, grali na Dniach Ursynowa. Tam, gdzie się wszystko zaczęło. Grali dla swoich fanów, dla swoich słuchaczy, dla swoich ludzi.
Witamy Ursynów, jak dobrze grać w domu. Yeah.
Powiedział Onar. PZ natomiast chyba już nie czuł się na Ursynowie jak w domu i zszedł ze sceny po jednej piosence. Więc mimo ogromnego szacunku do muzyki PZ oraz ogromnej niechęci do Norbiego oraz jego muzyki, PZ serio mógłby sporo nauczyć się od Norbiego, a jeśli nie od Norbiego, to chociaż od Onara, który skończył koncert w pojedynkę. Dzisiejszy film sponsorowany jest przez Raid Shadow Legends. Raid to pierwsza gra, która zapewni odczucia konsoli na twoim telefonie. Eksploruj miliony kombinacji czempionów i opanuj niezliczone taktyki. Walcz z bossami, pokonuj lochy, bierz udział w bitwach z kampanii i walcz na arenie PvP. Gram w Raid już od jakiegoś czasu, mam 28 level, a to są herosi, których ja używam. Queen Eva, czyli legendarny mroczny elf. Posiada niezwykłą umiejętność. Nakłada na siebie premię zwiększenia ataku, zmniejsza uzdrawianie i blokuje ożywianie z silnym atakiem na jeden cel. Najlepiej jednak sprawdzi się w ataku AOE, który resetuje czasy odnowienia wszystkich jej umiejętności, jeśli pokona wroga. Polecam z całego serca. Angar to legendarny ork. Jest fantastyczny wszędzie tam, gdzie możesz sprowokować wroga. Na arenie może uciszyć wrogą drużynę, a w trybie PvE może sparaliżować falę wrogów nawet przez długi czas. Druga umiejętność pozwala mu podburzyć całą drużynę wroga za każdym razem, gdy podburzony wróg zaatakuje Angara, ma szansę na ponowne nałożenie na niego prowokacji. Trochę zadziorny, ale ja go lubię. Gorgorab to epicki nieumarły. Jest jednym z najbardziej uniwersalnych bohaterów w rajdzie. Ma pełne odrodzenie, leczenie, wzmocnienie i wskaźnik, który dla całej drużyny oraz zespołowe wzmocnienie zwiększające atak. Można nawet usuwać wzmocnienie wroga za pomocą swojej domyślnej umiejętności. Pełen pakiet wsparcia, wszystko w jednym mistrzu. W tym miesiącu w rajdzie dzieje się mnóstwo rzeczy. Każdego dnia są specjalne wydarzenia, w tym zupełnie nowe wydarzenie, letnie przesilenie. Nazywa się Ścieżką Światła. I będziesz mógł zbadać 3 rozgałęzione ścieżki, aby zdobywać nagrody, których najbardziej potrzebujesz.
Poza tym pojawią się nowi czempioni oraz zestaw skinów dla niesamowitego Trunda Guild Mallet. Wyglądają niesamowicie i szczerze to nie mogę się doczekać, aż schwytamy w swoje ręce. Ale czekaj, to jeszcze nie wszystko. Raid organizuje obecnie specjalne wydarzenie Deliana Chase, w którym możesz zdobyć niesamowitą Delianę, zupełnie nową, legendarną czempionkę z frakcji Wysokich Elfów. Po prostu się logując. Wszystko, co musisz zrobić, to zalogować się i grać w Raid przez 7 dni od teraz do 20 lipca, a dostaniesz Delianę za darmo. To wszystko. Deliana jest jednym z najsilniejszych czempionów wspierających w całej grze i możesz pomóc twojej drużynie pokonać wiele trudniejszych wyzwań Raid. Nie chcesz jej przegapić. To dosłownie najlepszy czas, żeby teraz zacząć grę w Raid. A jeśli klikniesz link w opisie albo zeskanujesz kod QR, który teraz pokazuje się na ekranie, uzyskasz bonusy o wartości $30. Mówimy o darmowym epickim czempionie, Vergisie, 200k srebra, jednym uzupełnieniu energii, jednym doładowaniu punktów doświadczenia i jednym starożytnym odłamku, dzięki czemu możesz przywołać kolejnych wspaniałych czempionów, gdy tylko wejdziesz do gry. Prezenty wciąż nadchodzą. Nowi gracze, kiedy już się znajdujecie w grze, po prostu wprowadźcie kod promocyjny MYDELIANA, aby dostać więcej bonusów w swoje ręce. To takie proste. Zdobądź 50 wywarów punktów doświadczenia, aby natychmiast wyekspić swoją legendarną bohaterkę Delianę do maksymalnego poziomu 50, a także tonę srebra. Cały ten skarb będzie czekał na ciebie tutaj i tutaj. I to takie proste. Wystarczy kliknąć albo zeskanować. Widzimy się w grze. Następny, jako że wprowadzenie było delikatne, trochę się pośmialiśmy, trochę powspominałem stare czasy, bo wiecie, Norbi w ogóle, to teraz przejdźmy do czegoś poważniejszego. Zmieniamy taniec. Będzie to może nawet nie taniec, a marsz. Marsz pogrzebowy z okazji nagłego zgonu mojej wiary w ludzkość. Wielokrotnie wspominałem wam o Eli Gawin. Mówiłem, że mówiąc o niej dobra matka, to jakby powiedzieć o mnie, że mam dobrą fryzurę. W ogromnym skrócie, wielokrotnie na swoich transmisjach oraz filmach upija się oraz zarówno pod wpływem, jak i na trzeźwo otwarcie mówi, że prędzej oddałoby dziecko niż skończyła z YouTube'em, że chciałaby zachować się jak i sprowadzać kochanków, ale że nie może tego robić, bo ma córkę, która jej to utrudnia, a ostatnio, poza tym, że powiedziała, że gdyby jej partner wysyłał do nieletnich dziewczyn zdjęcie swojego przyrodzenia, to i tak by z nim była, to powiedziała, że jej córka zostanie jej odebrana i trafi do domu dziecka przez jej obecnego partnera, którego dzień później przeprosiła i zaprosiła na kolację oraz do zoo. <laughs> Mati, ty to masz wyobraźnię. Powiedz nam tak wszystkim bez przesadzania, bo nie wszyscy wiemy, kim jest Ela Gawin. Tyle, że wszystko, co teraz powiedziałem, to dosłowne cytaty Eli Gawin. Czemu mówię o niej po raz kolejny? Posłuchajcie. A więc po kolei. Jak wiecie, Ela nie prowadzi Discorda sama, w zasadzie wbrew temu, co mówi, nawet go nie zakładała, bo nie umie. Ma swoją świtę, każdy admin Elki jest na swój sposób, włączając w to Marka Łągowskiego. Dziś jednak przedstawiam wam postać Janysa. Janys to wyjątkowo obrzydliwa postać tego uniwersum. Ma odebrane prawo jazdy, za jazdę po pijaku, podrywa małolaty i kocopoły.
Niedawno jednak przeszedł samego siebie. Na kanale Sexroom Janys wrzucił nagranie, które niestety miałem wątpliwą przyjemność obejrzeć. Nie będzie go tutaj, bo wrzucanie go jest równoznaczne z przestępstwem, ale byście mieli jasność, dlaczego Janys jest obrzucany gównem na każdym możliwym serwerze powiązanym z uniwersum, opiszę, co w nim było. Akcja dzieje się w jakimś klubie, po lewej stronie siedzi jakaś dziewczyna, która ma wywalone, co się dzieje, po prawej jakiś typ dokonuje aktu seksualnego w pozycji na łyżeczkę. Na całkowicie nieprzytomnej dziewczynie, która leży nieruchomo i ewidentnie nie kontaktuje, co się dzieje. Po jakimś czasie zrobiło się w tym miejscu zbiegowisko, ktoś ich odseparował, dziewczyna się zsunęła z siedzenia i widać było, że dopiero wtedy odzyskuje powoli przytomność. Janys wrzucił takie nagranie z ubolewaniem, że jak ktoś śmiał przeszkodzić takiemu, tu cytat, ogierowi. Tak, moi drodzy, Janys rozpowszechnił na Discordzie Eli nagranie i jeszcze żałował, że tak krótko to trwało. W tej historii jest jednak pewien plot twist, ale dojdziemy do niego za jakiś czas. Gdy jednak ludzie zaczęli mu pisać, że ma usunąć nagranie, bo jest to i to, co robi, jest obrzydliwe, zaczął ogólnie się żalić, że przecież mężczyzna jak jest przystojny, to nie ma, a kobieta, szanująca się dodajemy, jeśli nie chce być będąc nieprzytomną, ma się nie doprowadzać do takiego stanu. A mężczyzny nie da się z***ć, bo jak mu s***je, to znaczy, że mu się podoba. W międzyczasie ktoś zapytał Elę, co o tym sądzi, ale była zajęta w międzyczasie balowaniem wśród randomów, którzy wpadli na ubergenialny plan kupowania alkoholu alkoholiczce. Pozdrawiamy. Gdy jednak w końcu postanowiła się odnieść do sprawy, niewiele wniosła. A w zasadzie wniosła. Ręce opadły. W skrócie to ją nie interesuje, co robi jej admin w prywatnym czasie. Ważne, że popiera PiS i nie działa na jej szkodę. Ale wróćmy do Janysa. Po tym jak się spłakał, że czemu na niego wszyscy usiedli, oświadczył, iż to on nagrał, by mieć dowód. Tak, moi drodzy, wyszło szydło z worka, że on ten nagrywał. I uważa on, że w sumie to nic złego nie zrobił, że to nagrał i puścił w świat. Tak więc, moi drodzy, dwie sprawy. Zanim zdenerwujecie się na mnie, że mówię w samych negatywach o Eli Gawin, doinformujcie się, jakim jest człowiekiem. Oraz drugie, pamiętajcie dziewczyny, mimo że opisana sytuacja jest niewyobrażalnie straszna i ja kompletnie nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co może czuć kobieta w trakcie czegoś takiego albo już po fakcie, ale pamiętajcie, że to nigdy nie jest wasza wina, że wy niczym nie zawiniacie. I trzy, proszę zgłaszajcie takie sprawy, żeby takich s***nów jak najszybciej łapali. Następne. Wszyscy wiemy, dlaczego o Fagacie ostatnio zrobiło się głośno, prawda? W ogromnym skrócie wyszło na jaw, że Fagata to naprawdę zorganizowana dziewczyna.
Plan na życie, że ja nie chcę iść na te studia i szybko muszę znaleźć sobie bogatego faceta. Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie Stu. Nie mam jeszcze planu C, ale też trzeba mieć jakiś zapasowy plan. Bo serio, Masza, ja po prostu, no nie, może będę właśnie aktorką
Mieć trzy plany na życie w tak młodym wieku? Niektórzy to nie mają nawet planu. Ale jak się okazało, to już nie jest rok 2016, że jakiś youtuber może skończyć twoją karierę, tylko mamy rok 2022, że nawet za najgorsze zachowanie, za brak jakiejkolwiek moralności możesz dostać gruby hajs. I tak się właśnie stało po tych głosówkach. Ludzie sobie coś tam gadali, ona to przemilczała, czasem śmiała się, że a, tu ma jakiś plan na życie, że to jest kolejny plan. Pojawiła się firma Yummers, płatki śniadaniowe i wykorzystała Fagatę. To jest w sumie dziwne.
To jest dziwne, że ktoś wykorzystał ją, a nie ona kogoś. Marketingowo hasło to mój plan A, B oraz C na śniadanie jest strzałem w dziesiątkę. Wizerunkowo oraz moralnie jest to strzał w kolano. No ale od tego czasu już troszeczkę minęło, większość o tym w ogóle zapomniała. Fagata wiedzie sobie spokojne życie w internecie, czasem wrzuci jakiegoś vloga, wrzuca zdjęcie na Instagrama, które komentuje Malik Montana, a pod jej najnowszym zdjęciem napisał: wierna suka swego pana. No i jak to zobaczyłem, to sobie pomyślałem, Fagata teraz się zdenerwuje, będzie jechała po Maliku Montanie, tak jak ostatnio jechała po jakichś tam randomach z Twittera, ale szybko później te wpisy usunęła, bo zorientowała się, że wizerunkowo one nie bardzo były fajne. Pies na smyczy, pies na smyczy, pies na smyczy. Dlatego pocisnęła. Ach, ten szacunek do siebie. Fagata mogłaby go uczyć. Sorki. Fagata mogłaby się go nauczyć. Dzień później na Instagramie ktoś zapytał Fagatę o ten wpis, na co ona odpowiedziała.
Dla kogo dlatego Zacznijmy w ogóle od tego, że ja nie rozumiem, gdzie jest problem, w czym jest problem i o co jest ta cała afera.
Nie no, w sumie to o nic, ja też nie rozumiem. Natomiast Fagata chyba zrozumiała, ponieważ komentarz usunęła.
Ponieważ jedyną osobą, która mogłaby mieć problem z tymi komentarzami, to mogłabym być ja, ale jak widać, ja nie mam problemu, wręcz przeciwnie.
To jest to, co lubię najbardziej w influencerkach. Najpierw coś robią, później to usuwają, a później nagrywają, że w sumie to im nic nie przeszkadzało, że ludzie się spieli, a to był taki żart i nikt nie kuma. Nie nadążysz, nie nadążysz.
Przypominam Wam też, że te komentarze są pod moimi zdjęciami, a nie pod Waszymi zdjęciami czy zdjęciami Waszych matek. Dlatego jeżeli kogoś miałyby urazić, to tylko i wyłącznie mnie, ale mnie one nie urażają. To jest jakiś tam nasz inside joke, który my ogarniamy. Wy nie musicie go ogarniać, ale też nie róbcie z tego afery.
Nie no, ja rozumiem, mnie nawet rozbawił. Bo Malik Montana, wiecie, napisał wierna suka swego pana, na co Fagata odpisała emoji z psem na smyczy. I to jest... No zabawne to jest.
Szukanie afery na siłę, robienie z igły widły i nikt nic nikomu złego nie robi, dlatego zostawcie Dona, zostawcie go, <laughs> dajcie mu spokój.
Większość komentarzy była skierowana w stronę Fagaty, a nie Malika, natomiast zastanawia mnie jedna rzecz. Skoro, jak samo mówi, to nic takiego, nikt nikomu krzywdy nie zrobił i nic się nie stało, to czemu zabiera głos? Natomiast gdy wyszło na jaw, że była z kimś tylko dla hajsu i fejmu i autentycznie komuś zaszkodziła, to albo siedziała cicho, albo żartowała sobie z planów na dalsze życie. Jakieś pomysły? Następny. Fame MMA, moi drodzy. Pojawia się bardzo dużo pytań na transmisjach, pojawia się bardzo dużo pytań gdzieś tam na Twitterze, na Instagramie, na TikToku nawet, pod filmami. Mati, kiedy twoja walka? I cóż mogę wam powiedzieć? Miałem się bić już na czternastce. Na czternastce jednak nie doszło do skrzyżowania rękawic z moim przeciwnikiem, ponieważ oświadczył on, że nie przygotował się do walki. Że on się nie jest w formie i nie przygotował się do walki.
No więc walka została przeniesiona na Fame MMA 15, czyli no już za 2 miesiące, za 2 miesiące i kilka dni. I teraz dostałem informację, że ten przeciwnik jednak rezygnuje, ponieważ on nie chce ze mną mieć konfrontacji na konferencji. Także bardzo fajnie, ponieważ no, ćwiczyłem już troszeczkę pod tego przeciwnika i się okazuje, że jednak najpierw przełożył on tą walkę, a później powiedział, że on jednak nie chce ze mną walczyć. Pojawił się później kolejny pomysł, żebym walczył z jeszcze jednym gentlemanem, z jeszcze jednym chłopem. I on się niestety również wycofał, mimo że w internecie miał o mnie wiele do powiedzenia. Ten pierwszy gentleman, o którym mówiłem, również miał o mnie, ale za plecami bardziej wiele do powiedzenia. O jednym i o drugim znajdziecie u mnie filmy na kanale. Nie wiem, czy o tym mogę w ogóle powiedzieć. Powiem tak. Ten drugi to streamer, za którym bardzo nie przepadam, z którym mieliśmy spinę. Natomiast ten pierwszy filmy robi różne. Filmowiec taki. Filmowcem go nazwijmy. Pan filmowiec. No i co dalej? No i teraz jestem troszeczkę w takim punkcie, że wczoraj rozmawiałem z włodarzami i trochę szukamy przeciwników. Ja gdzieś tam po raz kolejny piszę na Instagramie, z kim mógłbym zmierzyć się, skrzyżować rękawice, jak to powiedziałem. Natomiast jest troszeczkę ciężko kogokolwiek znaleźć. I jest mi z tego bardzo powodu smutno, ponieważ jak do 14 przygotowałem się bardzo mocno i byłem już nakręcony, byłem w bardzo dobrej formie i byłem już gotowy. Dosłownie byłem gotowy. To się okazało, że jednak nie będziemy na tej walce, na tej gali. Natomiast później znowu zacząłem wracać do tego, wracać, wracać, wracać. I już byłem teraz już byłem w takim trochę sztosie treningowym, już było fajnie. I się okazuje, że znowu są jakieś problemy i powiem wam, że jak na początku byłem bardzo podekscytowany, bardzo nakręcony i bardzo chciałem to robić, tak w tym momencie jestem na maksa zrezygnowany. Jestem na maksa zrezygnowany i szkoda. Szkoda, że to moje nakręcenie gdzieś tam spadło na rzecz właśnie tego, że jest takie, no fajnie jakby się ktoś zgodził, fajnie jak będę miał tą walkę i tyle. No, tak nawet widać już gdzieś tam po moim zachowaniu, po tym jak czasem nawet pytacie na transmisjach na żywo. No i zobaczymy, moi drodzy. Ja bardzo chciałem, pytacie mnie, co z walką? Ja bardzo chciałem wam powiedzieć, będzie walka wtedy i wtedy. Szczególnie, że konferencja jest już za niedługo, że za jakieś 3 tygodnie konferencja jest pierwsza. Ja nie mam przeciwnika. Więc troszeczkę jest dupa. Troszeczkę bardzo nawet wam powiem.
No i co? I muszę gdzieś tam szukać, muszę gdzieś tam kogoś proponować. Także moi drodzy, troszeczkę, jeśli w ogóle dotrwaliście do tego momentu, jeśli mnie dalej słuchacie, to ja również na Twitterze napisałem takiego posta, z kim mógłbym się zmierzyć. No i faktycznie ludzie piszą, że Take Fan, ludzie piszą, że Konop, że Majewski, tylko że tak, Take Fan już raz walczył, a tu chodzi o to, żeby ta osoba była po raz pierwszy w oktagonie. Konopski już ma przeciwnika, Majewski już ma przeciwnika. Jeśli chodzi o Dredziastego, to Fame nie bardzo chce współpracować z ekipą kamerzysty, nawet dawno, co jest oczywiście zrozumiałe. No, także moi drodzy, jeśli macie jakieś typy, znaczy nawet nie typy, tylko propozycje, z kim mógłbym się zmierzyć, to piszcie w komentarzu. Nie wiem, tam piszcie na przykład Fame MMA, dwukropek i przeciwnicy. Tak będzie mi łatwiej znaleźć i tak będzie mi ewentualnie łatwiej komuś tam z zarządu to podesłać. Jeśli chodzi o wagę, to mam bić się w 8-0. No właśnie, jeśli chodzi o moje warunki, o warunki Mateusza Spysińskiego, to musi być osoba, która walczy po raz pierwszy, ponieważ ja również będę walczył po raz pierwszy. Drugim warunkiem jest to, że mamy się bić w 8-0. Waga 8, 80, bo tak gdzieś tam zostało to ustanowione, tak? Tak zostało to dogadane. A jeśli chodzi o formułę, to czy jeśli ktoś będzie chciał MMA, czy jeśli ktoś będzie chciał boks, czy będzie chciał boks w małych rękawicach, czy będzie chciał K1, czy będzie chciał capoeirę, czy będzie chciał, nie wiem, boks tajski, japoński, chiński, czy karate będzie chciał, to już tak naprawdę ja się naprawdę dostosuję. W tym momencie autentycznie chcę doprowadzić do tej walki, chcę ją stoczyć. Wiem, że na nią czekacie, ja również na nią czekam, także jeśli w końcu do niej dojdzie, to ja będę bardzo zadowolony. I mam nadzieję, że mimo zwlekania i mimo tego, jak to się wszystko rozłożyło w czasie, dalej będziecie mi kibicować. I tyle. Dziękuję wszystkim osobom wspierającym, które zobaczyły ten film wcześniej. Tu macie Instagrama, tu macie Twittera, a tu macie Select Shop. Bardzo serdecznie zapraszam, polecam. Pamiętajcie co złego to nie ja. Trzymajcie się, cześć i bye. Z Majewskim bym mógł. Mógłbym, tylko że on będzie walczył w 8-5 z tego co kojarzę. Także on w dzień walki będzie ważył 9-5 albo więcej. I on ma więcej tej naturalnej... <laughs> On no jest wyższy i ma więcej tej naturalnej XD. Naturalnej XD naprawdę, wagi. Więc jakbym ja miał jakbym był wyższy, to bym wtedy przyjął bez problemu. Albo jakby on zszedł tak naprawdę do 8-0, a później by miał 9-0. No, zobaczymy. <laughs>